Orędzie sześćdziesiąte trzecie, siódmego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, pierwsza sobota miesiąca. Objawione maluczkim. Przyszedłeś, mój synu, przed mój obraz, który od dziecka czciłeś ze szczególną miłością, co już było znakiem mojego szczególnego umiłowania. Odprawiłeś mszę świętą, aby pocieszyć moje niepokalane i bolejące serce oraz w intencji wszystkich kapłanów należących do kapłańskiego ruchu maryjnego. Nie lękaj się. Ze wszystkich części świata ja sama gromadzę moich synów w moim zastępie. Wszyscy dają mi odpowiedź. Jeżeli czasem napotykasz na jakąś przeszkodę, trudności czy niezrozumienie, ofiaruj to wszystko mojemu sercu. Powiedziałam ci już i powtarzam, że żadna ingerencja z zewnątrz nie będzie mogła zaszkodzić mojemu dziełu. Ono jest znakiem, który dziś daję mojemu Kościołowi. Oto znak, który wam dam w chwili największego zamętu, w przeddzień wielkich wydarzeń, które wstrząsną wiarą bardzo wielu moich dzieci. Ja sama. Ja, Matka Kościoła, osobiście interweniuję i rozpoczynam swe dzieło ocalenia. A rozpoczynam je z prostotą, w ukryciu, w sposób tak pokorny i skryty, że większość nawet go nie dostrzeże. Ale taki był zawsze, mój synu, sposób działania waszej mamy. Dlatego też, aby ten sposób działania rozpoznać, musicie mieć oczy i serce małego dziecka. Powinniście na nowo stać się prostymi, pokornymi, skupionymi, ubogimi i czystymi. Musicie naprawdę ponownie stać się tymi maluczkimi, którym zostaną ujawnione Boże zamiary i tajemnice Królestwa Bożego. Dzięki temu rozjaśni się wewnętrzne niebo waszych dusz, a serca prawdziwie się przemienią, gdyż wycisnę w nich mój obraz. Wasze serca staną się moim królestwem i przez was, kapłanów należących do mojego ruchu, dam dzisiejszemu Kościołowi znak, który będzie się stawał coraz wyraźniejszy dla wszystkich i przez wszystkich dostrzegany, znak mojej obecności, pomocy i mojego działania, prowadzącego do zwycięstwa i triumfu mojego niepokalanego serca.